Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie jakie skarby kryła paczka z Niemiec, jedna i druga, ponieważ były dwie takie paczki i obie ważyły 100 kg i postanowiłem pokazać Wam najfajniejsze rzeczy, które znajdowały się w paczkach. Może zacznijmy sobie od tego czarnego pudełka, co tutaj jest. Tu są kondensatory na taśmach. I tak. Mamy tantalowe kondensatory. To też jest tantal, czy nie? Możecie pisać w komentarzach. No jest cały worek jest tantalowych. Tu jest ponad 4 kg samych tantalowych. I dalej jedziemy. Tu też są tantale, pewnie wypadły. Chipy. Wszystko nówki sztuki. Trzeba będzie je zmielić i po prostu oddać na odzysk. Potencjometry na odzysk srebra oraz palladu. Promy. Jest ich naprawdę dużo. Ja tylko część Wam pokazałem. I znalazłem tam coś takiego. Nie wiem, co to jest. Jeżeli ktoś wie, co to jest, proszę piszcie w komentarzu. Ewentualnie do mnie napiszcie. Tu są też takie już hermetycznie zamknięte. Może ktoś coś takiego potrzebuje, bo jest tego naprawdę dość sporo. Chętnie się podzielę z wami. Dalej, na odzysk mamy coś takiego. Tesla. Pójdzie do zmielenia. To też pójdzie do zmielenia. Moim zdaniem tutaj też w środku jest złotko. Dużo było takich fajnych wtyczek z takimi tutaj. Zaraz wam wyciągnę.
Zobaczcie, jakie fajne złotko. Jakby tego było tak z 2-3 kilo, no to można by naprawdę poszarżować. Co tutaj mamy? Mamy tutaj piny posrebrzane. Zobaczcie, jakie ładne. To są nówki sztuki pakowane hermetycznie. Jedziemy dalej. Druciki posrebrzane. Ktoś to chyba wycinał. Tesla. Nie wiem, co w tym jest. Jeżeli ktoś wie, to też możecie pisać w komentarzu. I teraz takie coś. Zobaczcie. Tu jest tantal. Czy tutaj mamy złotko i pallad? Jeżeli ktoś wie, co to może być, to też proszę piszcie w komentarzu. Worek złącza do złotka sobie dojdziemy za chwilę. Tesla. Tu mamy takie właśnie no odzysk złota coś. Może ktoś takie coś potrzebuje. Chętnie zamienię, bo mam tego kilka opakowań. Dalej tutaj mamy na odzysk sreberka takie coś. Nie wiem, czy to jest jakiś odpad poprodukcyjny, czy co. Ale wygląda to na bardzo grubo srebrzone. Może tu wyjdzie nawet i 1%. To sobie pochowamy. I teraz sobie przejdziemy do ciekawych kondensatorów. Są to kondensatory trapezowe. Pakowane w takim woreczku. Zobaczcie. Moim zdaniem jest tutaj pallad, ale mogę się mylić. Tam coś kiedyś na ruskich stronach pisało o palladzie, ale ja tej pisowni tam nie rozumiem, nie potrafiłem tego przetłumaczyć. Tu jest kolejna taka paczuszka. Tu jest jeszcze jedna paczka tych trapezowych. Tak. Kondensatory kolejne. No jest tego tutaj bardzo dużo. Wybrałem takie najciekawsze, nawet mi się trafiły różowe. Złota rybka je rozgniatał i wychodziło bardzo i to bardzo dużo palladu. I tu mam takie coś jak Co to jest? Czy tutaj mamy złoto, srebro, czy pallad, platynę? Nie wiem. Może ktoś rozpoznaje. No i znalazłem coś takiego w paczce. Zobaczcie. Jest tylko malutki woreczek, takich większych, ale mamy tutaj ponad kilogram jeszcze takich. Też to jest chyba Motorola. Wygląda to w ten sposób. A z tyłu jest tak jakby pozłacane. Mamy tu gdzieś kleszczyki, to może byśmy to łupnęli sobie. Sobie jednego łupniemy. I to jest w środku. Co tutaj jest? Nic tam nie ma. Jakiś chip to chyba trzeba będzie zmielić na mąkę. I to by było na tyle z takich rzeczy kondensatorowatych. Teraz przejdziemy do pozłacanych elementów. Mam coś takiego. Powiem wam, że szkoda tych nóżek odcinać. Jeżeli komuś by się to przydało, takie diody, może do mnie pisać, chętnie przygarnę jakieś styki lub inne piny. A powiem wam szczerze, że trochę mi szkoda tego niszczyć. Dalej. Mamy coś takiego. Pozłacane to jest. Były chyba diody jakieś albo coś, nie wiem. Piny półzłocone w woreczku. Hermetycznie zamknięte. Tutaj piny bardzo ładnie złocone. Kolejne piny, trochę słabiej złocone. Jasny kolor. Zobaczcie na te, jak się błyszczą, jak ruskie złoto. Naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj takie piny, które były wrzucone do wody utlenionej i kwasu jakiegoś tam. Jest to hermetycznie zamknięte.
Tu są też ciekawe piny. Piny półzłocone, powycinane z taśm. Te taśmy mam tam schowane gdzieś. Tu są piny raczej z wtyczek. To są wtyczki takie jak od komputerów. Tutaj kolejna porcja tych pinów z wtyczek. Woreczek z pinami grubo złoconymi. Chociaż mi się może tak wydawać, że to jest grubo złocone. A tu jest mosiądz. Pewnie chcecie wiedzieć, jak wyglądały złącza, z których były piny dubane. No to są to takie złącza. Naprawdę świetnie one wyglądają. Są aż ciemne od tego złota. Gdzieś to było opisane, ile z nich wychodzi. Ale tutaj dubania naprawdę też jest dość sporo. Pinów wszystkich było niecałe 4 kg w tej paczce, więc to jest taki nawet dobry wynik. Całość paczki naprawdę super. Oczywiście nie była ona za darmo, a była opłacona. Ale powiem Wam szczerze, że nie spotkałem takich rzeczy na swojej karierze, jeżeli chodzi o odzysk. Więc bardzo dużo rzeczy się też z tej paczki nauczyłem. Jak Wam się podobał taki filmik, możecie dać łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i możecie wpisać w komentarzu, że Wam się podoba, więc takich filmików będzie dużo więcej z takich paczek ze Szwecji, Danii, Francji, Niemiec, bo tam materiał jest zupełnie inny niż u nas. Trzymajcie się. Cześć.